Dzisiaj mamy bardzo miły dzień i myślę, że uczniowie są z niego najbardziej zadowoleni, ponieważ kończymy dzisiaj rok szkolny 2016-17 i od jutra rozpoczynamy wakacje, czyli czas odpoczynku, czas relaksu, szczególnie dla młodzieży, bo nauczyciele myślę, że jeszcze przez jakiś czas będą musieli popracować. Jest to dzień, w którym rozdajemy świadectwa, rozdajemy nagrody za bardzo dobre wyniki w nauce, nagrody książkowe, również dyplomy, gdzie dziękujemy młodzieży za właśnie zaangażowanie w życie szkoły podczas całego roku, w wiele akcji, w wiele działań, które szkoła przez cały rok podejmowała. Uczniowie naszej szkoły osiągają wysokie wyniki w nauce. W większości klas znajdowały się świadectwa z czerwonym paskiem, czyli ze średnią powyżej 4,75. Mamy dużo uczniów, którzy uzyskują średnią powyżej 4,5 i powyżej 4. Także myślę, że poziom kształcenia, poziom zdobywania, przekazywania i zdobywania wiadomości jest bardzo wysoki. Oprócz tego uczniowie angażują się w bardzo wiele właśnie dziedzin życia. Mieliśmy w tym roku ponad 80 wolontariuszy, którzy zostali wyróżnieni dyplomami. Mamy bardzo dużą grupę młodzieży zaangażowaną właśnie w sport, uczestniczącą w konkursach, zawodach różnego rodzaju, osiągającą wysokie wyniki. No i oczywiście także w różnych innych konkursach, olimpiadach przedmiotowych. Oczywiście na koniec roku i przed wakacjami składałam już tutaj podczas uroczystości na Akademii, ale jeszcze raz chciałabym życzyć i podziękować przede wszystkim i gronu pedagogicznemu, i pracownikom, i rodzicom, i uczniom naszej szkoły właśnie za ten dobry rok, za bardzo dobrą współpracę, za ogromne zaangażowanie i ogromny trud, który wkładali właśnie w naukę i w działania podejmowane w szkole, szczególnie nasi uczniowie.
Ale to już było. Słuchajcie, jutro jest koniec. Już są wakacje. Jeszcze mamy tylko spotkanie z wychowawcami w klasach. Niektórzy dostaną świadectwa, niektórzy dostaną paskiem, ale tak to już w szkole bywa.
I chciałabym na czas wakacji życzyć przede wszystkim zdrowego, spokojnego, miłego spędzania tego czasu, jak najwięcej słońca, jak najwięcej radości, uśmiechu, spędzania czasu właśnie na łonie natury, dobrego odpoczynku i szczęśliwego powrotu do szkoły 1 września.
Wszystkiego dobrego, spokojnych i wesołych wakacji. Do zobaczenia na rozpoczęciu roku szkolnego we wrześniu. Trzymajcie się tam.